Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy. Jesteście tam? O, są cioci Cieszko, są. A wiesz, ciociu Cieszko, że jak wczoraj była u nas ciocia Irenka, to ja sobie myślałem, że ona jest taka strasznie dzielna i odważna.
No, no bo jest.
I pomaga innym.
Tak.
I sama ma kłopoty, ale daje sobie radę. Chciałbym być taki jak ona. Czy, czy, czy ty y, y, znasz ją długo?
Tak, znam ją, odkąd byłyśmy dziewczynkami, wiesz?
A czy ona zawsze była taka odważna?
Hmm. Myślę, że nie spodziewałam się tego po niej, że taka będzie, wiesz? Bo była bardzo nieśmiała, często się czerwieniła, bała się coś powiedzieć. Ale potem, kiedy życie mm, przyniosło jej różne trudne historie i piękne, kiedy zaczęła opiekować się innymi ludźmi, okazało się, że jest bardzo dzielna, wiesz?
Ha!
To mi przywodzi na myśl pewną opowieść. Chciałbyś posłuchać?
Ha! No jasne, że tak.
Posłuchajcie i wy. Mały chłopiec od czasu do czasu przechodził obok pracowni rzeźbiarza. Ten rzeźbiarz wykuwał swoje rzeźby w kamieniu. I kiedyś chłopiec zobaczył, że jest tam w jego pracowni ogromny głaz. A rzeźbiarz z wielkim zapamiętaniem, z wielką energią ten stuka w ten głaz i używa i dłuta, i, i młotka, i aż pył leci, aż odskakują kamienie, aż, aż wszystko pokrywa się prochem. Chłopczyk przyglądał się przez chwilę rzeźbiarzowi, potem poszedł dalej. Kilka tygodni przechodził, kilka tygodni później przechodził tą samą drogą i zobaczył, że nie ma już tego kamienia. Ale w jego miejscu w pracowni rzeźbiarza stoi ogromny, przepiękny lew. Chłopiec był zachwycony. Podbiegł szybko do rzeźbiarza, pociągnął go za jego fartuch. Mówi: proszę pana, proszę pana. Co, chłopcze? Zapytał rzeźbiarz. Skąd pan wiedział, że w tym wielkim kamieniu siedzi taki ogromny, piękny lew? I to już koniec tej opowieści.
Ha! To już koniec?
No.
I, i, i co teraz?
No nie wiem, to jest taka, taka opowieść do myślenia, jak większość naszych opowieści, wiesz? Bo myślę sobie, że w wielu nas siedzi naprawdę taki lew. Tylko czasem musimy pozwolić mu wyjść z nas. Czasem y, życie musi odciosać to wszystko, co ukrywa tego lwa i to nie zawsze jest przyjemne, ale y, mamy wpływ na to, czy ten lew w końcu zaryczy. Ale nie tak, żeby przestraszyć, tylko tak, żeby pomóc i nieść otuchę i być odważnym i dzielnym w życiu, wiesz?
Ha. A ciociu, ty myślisz, że ja może w sobie, czyli w Fućku też mam takiego lwa?
Myślę, że to jest bardzo prawdopodobne, Fućku.
Ha, naprawdę? To ja sobie jeszcze będę o tym myślał. Ha.
Pomyślcie i wy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia! Do zobaczenia! Ha, ha.